Siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z YouTubers Life'a. I cóż, yy, jakby to powiedzieć. Yy, jest bardzo fajnie. Kiedy następne? Wkrótce. Oczywiście. No i tak. Pora zrobić jakiś shopping, ale najpierw chodźmy na zakupy. W dzisiejszym odcinku też postaram się ogarnąć chyba y, przystudiowanie naszego, żeby mógł naprawić sobie komputer. To też się bardzo mocno przydaje, bo nie trzeba tych, tego gościa wzywać. Zgadnijcie, co mi się udało ro- na- zrobić. Naprawiłem problem z tym, y, że muszę y, obracać sobie za każdym razem w programie do nagrywania i później wrzucać do montowania to, bo muszę sobie to jakoś obrócić i zawsze tutaj było krótce, potrzeba nam nowej gry Counter Strike, yy, League of Giants. Dobra, akceptuj. Skoro jeszcze jest, są giganci popularni, to trzeba yy, ich sprzedać. Już są średni, ale już sprzedajmy ich, bo już nagrywać nie będziemy ich. Nagramy sobie drugi odcinek z Minecrafta na modach. Yy. Minecraft na modach. Hashtag zero dwa. Dobra, robimy. Postaram się też y, tego zrobić. Y, Porada guru najlepsza, bo tutaj do tego wszystkiego najlepiej pasuje. Nie mamy. Y, jedyne co jest w tym mieszkaniu minus, bo tutaj mamy takie kilka minusów mieszkań. Na przykład w poprzednim mieszkaniu mieliśmy matkę i musieliśmy jej uczyć. Teraz jej nie mamy, bo żeśmy się przeprowadzili. Tutaj yy, jak chyba gra mówiła, upierdliwy współlokator. Może yy, taki... No takie inne określenie używała, ale no. Wprowadzenie do gry, zabawny komentarz. To mi jedynie pasuje. Trzeba więcej punktów charyzmy, serio. Bo strasznie mam te ma mało tych klipów wideo. Co mi się nie podoba. Ops, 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 no, spoko.
To chyba mi nic nie dodaje. Poza tym y, scenariuszem i innymi rzeczami. Publikuj. Mamy nową grę. Wybieramy grę. Albo nie, pójdźmy sobie do roboty. Na programistę. Później się prześpimy, zjemy coś i zrobimy pewną akcję, ponieważ kupujemy konsolę. Tak, zrobimy konsolę, tylko... Po... Mnie już stać na konsolę, tylko... Y, tylko ten... Y... Zanim on tu dojdzie, to minie dużo czasu. W międzyczasie się film przecież... Żeby kupić, muszę mieć telefon. To też telefon sobie kupię. Elo, muszę do tego swojego kopa. Wiecie, jak go zgonić? Jest prosto. Byłem z tego... Okej. Pójdziemy sobie. Czemu by nie? Na Nintendo. Y... Jest pewien sposób, jak zgonić gościa z tego kompa. Po prostu trzeba wejść na niego i wtedy sobie pójdzie. <laughs> No, to chciałem, bo chcę mieć na czyż też pieniądze. Trzeba będzie też tego niby D S a kupić. Akceptuj, kupimy sobie konsolę. O, to są te kursy. I teraz jest to za sto trzydzieści, to trzeba iść do roboty. Mamy konsolę, tak. Trzeba też zakupy zrobić. Kolejną grę trzeba zrobić. Albo nie, bo na, na trzy dni będzie nas stać. Yy, nowy film z gry. Nagrajmy sobie tego C S a. Pierwsze wrażenia. Dobra. Yy, C S Go. C S G O. Nie tak. C S G O. Hashtag Z jeden. Otwieramy skrzynki. Dalej. Wczytywanie gry. No znowu mam cztery. Chyba to pomachanie będzie najlepsze, chociaż pora do góry też by była dobra. A dawniej było machania. Czas przed rozpoczęciem gry. Yy... Dobra, będę miał sierżanta, zrobimy. Będę miał minus yy, jeden prezentacji. Tak, prezentacji. Ale to się nadrobi, bo walniemy sobie tutaj zabawną krytykę. No i teraz jesteśmy na plusie. Yy, zabawny komentarz. No patrzcie, jaki gard. Siedź sobie na tym. Yy, przy konsoli podczas kiedy ja nagrywam. <laughs> Patrzcie, jaki gość. Yy.
A kurde, mam słabo. Renderuj, akceptuj. I później tego, tego twój współlokator. Czy to twój ojciec? Nie, to twój współlokator będzie tak od razu lecieć. Chamsko. Pracuj, od razu. Idziemy na mycie aut. Mamy też tu prezentację. Najpierw do roboty trzeba pójść. I zarobiłem trochę tam. Pokaż wynik. Cztery łapki w górę. Tego H L P C. Dobrze. Ej, w sumie ja tak myślę. P C to trzeba będzie zupgrade'ować. Dobra, i za imprezę. Dostępne karty nowe. Potrzeba więcej tego. Brak funduszy. Tu jest coś na minusie, ja tego bym nie chciał blokować. Yy. Do przywitania jakiegoś. A, logo trzy D. Dobra. Mam nadzieję, chyba, chyba mogę vlogi już, a nie tutaj. Ale rozpikselowane, dobra. Witamy na prezentacji Barbarian, chyba tak. To gra przygotowana. Przygodowa P C. Zostaje wydana na mam Nintendo D S. Mam ten D S chyba. Następne oceny gry są na poziomie dobre. I pewnie będziecie gra następnego i będzie go sprawdzać, jesteśmy za darmo, to po prostu weźcie asystentkę sesji zdjęciowej, chyba tak, zapytajcie. Wystarczy, wychodzę. No. Bo to trzeba będzie upgrade'ować kompa, trochę do roboty pochodzić. Yy, yy, co tu mamy? Rozmawiaj. Chyba ona poszła tą grę. Okej. O, akurat mam to. To więc świetnie, mam tą konsolę, dobrze, że ją kupiłem. Najgorsze, że ja nie mogę tej rozmowy przewinąć, bo ja nie chcę za każdym razem patrzeć, jak oni gadają. Gadają, gadają, gadają. Kim ona jest? Poproś o grę, porozmawiaj. Chodźmy, pogadajmy z jakimś... O, o jachcie na przykład. <laughs> O! Jakiegoś obcego poznałem.
Dostałem na plusie, dobra, elo, ja już idę, pozuj do zdjęcia, idziemy. I patrzcie, nikt cię nie zna, będzie tak. Koniec pozowania, możesz wyjść, nikt cię nie zna, widziałem. Wiedziałem coś, tak czułem. Szczerze powiem, że to od razu się dzieje. Dobra, dziękujemy za udział. No, muszę kupić telefon jeszcze. To musimy do roboty iść. W międzyczasie szybko coś przyjdzie. Przyjdzie nam, nam ta przesyłka. O! To jest ta gra. Trzeba zrobić ten film z gry. Yy. Tu jest to rozgrywka. Dobra. No szybciej! Pójdę sobie... Czekaj, trzeba ten telefon kupić też. A, dobra. Trzeba zrobić tego. Y... Ja to od razu usuwam, bo to nie ma sensu i tak będzie, nie będzie więcej tych odcinków z tego. Wczytywanie gry. Spało, świetnie. Y... No i od razu mi na plus się wszystko. Zabawny komentarz. Mordercze spojrzenie, hehe. Nie mam jakości. Mogłem w komentarz filozoficzny bym miał od razu wymaksowane. Ale dlaczego tego nie zrobiłem? Jest ta! Patrzcie! <laughs> Wypieprzyłem go od razu. He, he, he. Dobre. O nie, zapomniałem o tych dodatkach. Zapomniałem, co ona chce. Okej. No nie mogę, iść na imprezę. Dobra. Dobra, w międzyczasie się film renderuje. Ja też zarobię trochę, jak mi się renderuje ten film. Ciekawe, czy mogę vlogi robić już. Nie, bo jak się kliknie na siebie, to mogę vloga. Tego.
No i prezent. Jel. Dobra, trzeba pogadać z jakimiś ludźmi, bo oni mają jakieś tam różne zadania. Yy. No, dobra, spoko. Dobrze, spozujemy do zdjęcia, chociaż i tak to nie ma sensu. Niech się nie zna. I później wychodzimy na salę. Od razu. Świetnie. Tego dzieło się da. Tutaj będzie dobrze. Leci to samo co zwykle. Ale jak nie lubię tutaj siedzieć. Dobra, moi drodzy, przewijam wam, jak będzie koniec filmu. Dobra, wróć do domu, skończył się film. Dobra, idziemy do domu. Zostałem ten. Nowe punkty. Nowy poziom. Vlogi, mogę już vlogi nagrywać, super. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Family Warriors. Mogę zmienić tutaj i chyba trzeba będzie wejść P C World Tech i kupić sobie nowy telefon. Przy okazji mysz, webcam, tak, webcam. Trzeba też nowy kupić. I jakieś słuchawki, które jakoś wyglądają. Monitor bym kupił. Dlaczego nie stać? Kurde. I szybko do roboty, bo dlaczego nie stać? Programista. Ale będzie dużo przyzywek, ale upgrade będzie. Teraz tutaj bo komentarze poprawię. Mam telefon nowy. Dobra, jest nowy webcam. Są nowe słuchawki. Trzeba będzie C S a też zagrać. Nowy telefon pozwala ci już. Tak, wiem, wiem, wiem.
Wyślij. Wyślij. I super. Ej, trzeba... Jedz. Dostałem hajs i już stać mi na czyż. Z tego jest zadanie. Serio z takiej niskiej. Tak wiem. Teraz będę miał trochę konfiguracji. Nie, jeszcze jest ten filtr. Niska rozdzielczość. Kurde, na tracę. Mam dziesięć punktów renderowania. Wow. Czyli miałem jakieś pięć. sześć. Bo szło jeszcze jeden na ten. Na kamerę. Sześć! Patrzcie, jak poleciało. Grubo. Teraz coś filozoficznego. Spierniczę, wiem, spierniczę sobie ten. A to się naprawi. Blokowujesz osiągnięcie. Mordercze spojrzenie, haha. Podsumowanie gry. Śmieszne, nie? Coś śmiesznego. I ten. I weź się w cień. W czerni. Bo innego nie ma. Super. Co to jest? A to jest ta gra. Okej. A jednak dziesięć mam. To trzeba byłoby na koniec dać. Chociaż nie. Nie trzeba na koniec. Super. Wszystko. Do maksa. Publikuj. Lepiej to wygląda już. To trzeba pokasować, bo tego mamy pięćdziesiąt w świetle talenty. Codzienna wyścigi. Tu jest tak, recenzja, rabat, wymagany unboxing. Wow. Hm. Nie. Nie. Nie sprzedawaj konsoli. To by było najgłupsze, co byś zrobił w życiu.
Spieprzyłem sobie zadanie? Zdobyć nową grę, aha. Dobra, od razu nagrywamy kolejny odcinek. Mam nadzieję, że mam dużo żarówek. dwanaście, dobra. Powinno wystarczyć. Zaczynasz nagranie. Yy, pora do góry będzie najlepsza, bo tutaj mam na plusie. Dobra, to ostatni, odcinek, ostatni już odcinek na dzisiaj. W tej gry oczywiście. Rozczarowa... O kurde. LOL. Patrzcie, jak dużo tego dostałem. Sierżant mi się nic nie zepsuje. Dobra, to będzie to. Bo wyląduje na zero. I weź się w cień. W czerń. Teraz sobie komentarze powyzeruj. Trzeba podpisywać ludziom. Zlecenia też porobić. Yy. To ostatnie na pewno. Tu. Tutaj lepiej jest. Wszystko to poprawi się. Dziękuję za pomoc. Okej. O. Dobra. Zaspać kurs. I to. Jeden dzień to potrwa. Dobra. Yy.